Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, dwudziestego drugiego kwietnia. Jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Kochani, dziękuję Wam za wszystkie polubienia, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Przepiękne są. Dzisiaj usiadłam na chwilkę z rana, jak się obudziłam i je przeczytałam. Są przecudne, po prostu przecudne. Dziękuję, kochani. To jest dla nas czas. To jest czas na zrozumienie naszej duszy. Dlaczego tu jesteśmy, dlaczego tak się czujemy, a nie inaczej. Dziękuję Wam za wszystko. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję również za każdą reklamę, którą obejrzycie, bo dzięki temu YouTube wypłaca mi wynagrodzenie. Jeszcze nie wypłacił, ale pewnie to się za chwilę zadzieje. Kochani, dziękuję z całego serca. Naprawdę, cieszę się, że jesteście, cieszę się, że zostajecie do końca. Wiecie co, to wdzięczność, wdzięczność jest powietrzem dla duszy. Jest takim motorem napędowym, jest tym, co karmi naszą duszę. Piękno, wdzięczność. Wiecie, w, warto, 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 warto poszukać w sobie pasję i robić to, co tak naprawdę kochamy. Nawet gdyby to miało być niepożyteczne, bądź to będzie pożyteczne, bo to będzie pożyteczne dla Was. To, co my robimy, to, co nasza dusza pragnie, jeżeli my to robimy, to my robimy, robimy to dla siebie. A jeżeli ktoś będzie chciał z tego skorzystać, będzie super. Ale nie róbmy czegoś dla kogoś. Róbmy to dla siebie. Jeżeli naszą pasją jest szydełkowanie, róbmy. Róbmy sobie sweterki, róbmy sobie bluzki, róbmy. Albo róbmy i wystawiajmy na aukcję. Przecież tego tyle jest. Róbmy, po prostu róbmy. Jeżeli malowanie, malujmy. Malujmy i odkładajmy. Jeżeli pisanie, piszmy i chowajmy. Kiedy mamy pasję, nasza dusza czuje się doceniona. I kiedy jeszcze wykonujemy tą pasję, wiecie, coraz częściej w trybie tego życia, w trybie tego zabiegania, pytam Was na kronikach, czy macie pasję? I jest takie, mm, często jest smutek ogromny. Zdarzają się łzy. Tak mam, ale nic nie robię. Nie może tak być. Nie może nam to ziemskie życie przesłaniać naszej duszy.
Ja wiem, że jesteśmy duszą w ciele, która przyszła doświadczyć ziemskiego życia, ale my nadal jesteśmy tą duszą. Nadal jesteśmy duszą, która przyszła tutaj uczyć się, odpracować, doświadczyć, zobaczyć to, jak jest. I wiecie, i poprzez to doświadczanie, poprzez to ziemskie życie często zapominamy po prostu o sobie. Zapominamy, pamiętamy o wszystkich wkoło, a o sobie zapominamy. Zapominamy o swoich pragnieniach, zapominamy to, co kochamy. Róbcie, naprawdę róbcie, pozwólcie duszy dać jej czas, niech ona ma w ciągu dnia parę minut dla siebie. Albo chociaż jeżeli już nie da rady w ciągu dnia, to, to raz na tydzień, raz na kilka dni. Ale pozwólcie tej duszy robić to, co kocha. Przeważnie to jest coś, co tworzymy. Coś, co wychodzi z naszego serca za pośrednictwem naszych rąk. Wiecie, mówi się też, że ręce to są akumulatory energii. I ci, którzy doświadczają, czują już energię, to wiedzą dokładnie, że jak mówi się o energii, jak się tą energię zaczyna czuć, to pierwsze co zaczyna się czuć mrowienie w rękach. One się robią ciepłe i wtedy ta energia jest przekazywana. Tą energię poprzez dłonie tak samo oddajemy. Więc kochani, nie tłumcie swojej duszy, pozwólcie, pozwólcie jej poszaleć. Pozwólcie poszaleć, pozwólcie pokazać, co potrafi. I kochani, nie ma ludzi, którzy nie mają pasji. Są tylko tacy ludzie, którzy jeszcze tej pasji w sobie nie odkryli. Więc warto próbować wszystkiego, gdzie ci będzie dobrze, co jest dla ciebie pasją. Ja mam ich kilka na dobrą sprawę, ale teraz doszła nowa, wiecie? Doszła... Uwielbiam do was mówić. Naprawdę. Łapię się na tym, że widzicie, już sobie nie wyobrażam poranka bez nagrania karty. To już jest nie, dla mnie niesamowite, nawet w tych ostatnich przez chwilę ciężkich dniach. No może nie ciężkich, ale takich no bardzo szybkich, bo działo się wszystko bardzo szybko. Znalazł się ten czas na kartę, ale to też dlatego, że ja mówię, jejku, przecież ja was nie mogę zawieść. Życie życiem, ale ja nie mogę was zawieść, bo wiem, że czekacie. I zawsze się czas znajdzie. Zawsze, naprawdę, uwierzcie mi, zawsze.
Nawet jak nie posprzątacie czegoś i kuchnia będzie zawalona garami, to nic nie szkodzi. Czas będzie upływał tak samo, świat się nie zawali, jak to się mówi, a wy zrobicie to, co kochacie. I przez te, nawet przez tą godzinę, jak gary sobie poleżą, to nic się nie stanie. A też zobaczcie, czy jesteście jedyną osobą w domu, która te garnki może włożyć do zmywarki albo umyć. Bo w większości domów teraz są zmywarki. Zobaczcie, jak te kobiety kiedyś sobie radziły. Wiecie, jak one sobie radziły? Chodziły do pracy, pracowały. Zobaczcie, ręcznie prały, gotowały cały czas. Wszystko musiały robić same, a jeszcze potrafiły znaleźć czas na zrobienie czegoś, czy uszycie czegoś, dlatego że wtedy były zobowiązane, to nie musiało być ich pasją, bo nie było można kupić. A teraz popatrzcie, większość czasu zabierają nam telewizory, telefony, komputery. Warto czasami odłożyć coś i zająć się sobą, swoją pasją. To co? Szukamy w sobie ci, co nie znaleźli pasji? Napiszcie może pod tym filmem, co kochacie robić. Ja kocham szydełko. Uwielbiam robić na szydełku. Ostatnio uwielbiam pracę z energią. To może nie ostatnio, ale już długo, wiecie. Medytacja też może być pasją. Wtedy można podczas medytacji tworzyć. Poszukajcie w sobie to, czego kochacie. Ja uwielbiam szydełko. Uwielbiam. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. Uwielbiam wyszywać, uwielbiam haftować. Uwielbiam. Tak. I kocham mówić. <laughs> Tak, kochani, już wszystko się powolutku normuje. Zobaczcie, najpierw szkoła, później zdarzenie. Tu jakiś chochlik mi tutaj coś podkłada. Ja muszę z nim porozmawiać, co się dzieje. Teraz jeszcze muszę troszeczkę nadrobić rozmowy z wami, poukładać, poprzesyłać nagrania, kochani. Dziękuję wam za cierpliwość, ale to wszystko się zaraz zadzieje. No dobrze, to co? To wyciągamy kartę na dzisiaj. Co karty chcą nam powiedzieć na dzisiaj? Na co mamy dzisiaj sobie zwrócić uwagę? Pamiętajcie, że jeszcze jest energia nowiu. Jeszcze wysyłamy swoje zamówienia, marzenia. Prosimy wszechświat o to, co chcemy, czego pragniemy. Ci, co nie mają swojej pasji, to proście. Proście o okazanie wam tej pasji. O odnalezienie w sobie tego, co kochacie robić.
Wiecie co, czasami jak nie, nie ma się pasji, to warto sobie zamknąć oczy, uspokoić się. Tylko to tak z, tak z trzy minutki. Poleżeć sobie, posłuchać muzyki i w pewnym momencie spytać, czego moja duszo pragniesz? Co ty kochasz robić? Dla jednych pasją może być gotowanie. Jejku, dla innych sprzątanie. Ja też uwielbiam sprzątać. Wszystko. Spacery, przyroda, podziwianie. Karta spadła i to mocno spadła. Aż na sam dół. Dobrze, że nie do góry, nie? Spadła karta Gwiezdne nasiona. Co cię rozpromienia? Oj, powiem wam, że chyba pierwszy raz tą kartę. Widać? Widać. Poleży? Poleży. Leży? Karta leży. Gwiezdne nasiona. Wow. Oj, to pierwszy raz mi się ta karta w ogóle trafiła. Łyczek kawki i czytamy. Kto pije ze mną kawę, przyznać się. Gwiezdne nasiona. Gwiezdne nasiona. No to mamy, to czytamy. Mamy, czytamy i zobaczymy, co się zadzieje. Gwiezdne nasiona są duszami o podwójnej misji. Mają rozwinąć własną świadomość oraz świadomość planety. Są duszami, które ucieleśniły się gdzieś daleko poza naszą planetą. Wiele gwiezdnych nasion pojawia się tutaj z poczuciem, że czas się kończy i że są tutaj, aby coś zrozumieć, stworzyć coś, mieć jakiś wkład. Jeżeli wybrałeś tę kartę, to jest to potwierdzenie, że jesteś gwiezdnym nasieniem i że powinieneś odpowiedzieć na wezwanie. Iść za śladem tego, co cię rozpala. Kiedy już się przebudzą, większość gwiezdnych nasion ma trudności z prowadzeniem rozmów, utrzymaniem prac lub trwaniem w związkach, które pozbawione są sensu. Mają wrodzone poczucie, że z życia można wyciągnąć coś więcej i zabierają się do pracy. Trwają w niepokoju, dopóty, dopóki nie odniosą swojego przeznaczenia, a jest nim rozświetlenie świata swoją wyjątkową obecnością. Gwiezdne nasiona są porozrzucane po całej planecie, w szpitalach i szkołach.
W willach, na scenach i za kulisami, w parkach i w klubach, w taksówkach i w wesołych miasteczkach. Wiele gwiezdnych nasion spędza część swojego życia starając się dopasować lub w jakimś rodzaju duchowego ukrycia. Jeżeli przesłaniasz swoje światło, aby się dopasować, to nadszedł czas, abyś tego zaprzestał i zaczął akceptować fakt, że pojawiłeś się tutaj, aby dzielić się swoim unikalnym światłem i traktować swój czas na ziemi jak wspaniałe wakacje. Co cię rozpala? Co pozwala ci rozbłysnąć? Wow, to my jesteśmy tymi gwiezdnymi nasionami, wiecie? To my jesteśmy tymi gwiezdnymi nasionami. Popytaj, co cię rozpala? Co ci pozwala rozbłysnąć? Ale cudna karta. Aż jeszcze jej się poprzyglądam. <laughs> Tak, kochani, warto, warto naprawdę. Kiedy mamy już w sobie, kiedy rozbudzamy w sobie tą pasję, to, to nasze życie nabiera też sensu. Nabiera też takiej mocy. Takie kolejne nasionko nasze, tak, które podle-, podlewamy, podlewamy i będzie kwitnąć. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Proście anioły, proście anioły, proście, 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 pytajcie duszę, proście. Wiecie, dopóki mamy wolną wolę i dopóki my anioła nie poprosimy o tą wolną wolę, z tą wolną wolą one nam nic same nie podadzą. To jest tak, nic nie podpowiedzą. Więc pytajcie, pokażcie. Anioły, pokażcie mi, co ja kocham robić. Bo jeszcze nie wiem, jeszcze nie odnalazłam. Dobrze, kochani, buziaki, przytulam i ściskam. Cudowności Wam na dzisiaj życzę. Mam nadzieję, że będzie słoneczny dzień w Holandii, bo ostatnio jest szaro, buro i ponuro. Także tęsknię za słoneczkiem. Pewnie wyjdzie. Dziękuję Wam. Przytulam mocno. Magda.